Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Troszkę tutaj, troszkę smutniejszy odcinek. No bo tak jak mówiłem już na niektórych odcinkach, no to znudziły mi się już te auta, chciałbym jakieś lepsze. I właśnie w dzisiejszym odcinku, tak jak po tytule mówi, czyli mój nowy start na tutaj 4Life'ie, no to będzie wyglądać to tak, że będę sprzedawać tutaj wszystkie samochody. Większość pisało mi tutaj, że jednak chcecie to, żeby zrobić jakieś lepsze auto. Więc no ja tutaj się też podejmę waszymi decyzjami. Też ja troszkę o tym bardziej myślałem. Pokażę wam już na mapie, bo widnieją mi tutaj <laughs> dwa domy. Jest to na właśnie tutaj Prickle Plain. On będzie na sprzedaż, lecz zakupiłem nowy dom na Ocean Flats. Jest on lepszym domem, w lepszej lokalizacji, ponieważ na LV rzadko bywam, a tutaj no tam zawsze się respię na Ocean Flats, biorę tutaj auto i jadę na kopkę, bo ja tutaj widzowie farmię pieniądze na kopalni, a ja tutaj widzowie czekam na tunera, bo no będziemy wymontowywać części do brawury. I co? Czekam na niego i zaczynamy ten smutny odcinek. Znaleźliśmy się już u naszego tunera. Piszę mu demont al. No dużo to nas. Na pewno dużo kasy dostaniemy tutaj. Myślę, że tak z 70 tysięcy, coś takiego. No bo też dużo dałem do tej brawurki. Nasza właśnie tutaj Jester DSD kosztuje 220 tysięcy. Więc no jest tutaj. Tak jak mówiłem, 61. Dzięki. Daj kasę jeszcze. 275. Dałem mu jeszcze 5 stóweczek. I no tak wygląda nasza brawurka. Mam 61 koła. Nie ma już widzowie nic. No jest pustą brawurką po prostu z napisem, z tablicą rejestracyjną Nemezis <laughs> i tutaj z fioletowym licznikiem i fioletowym kolorem. Więc bez zbędnego widzę przedłużania lecę na giełdę LS i go tam wystawię. I dostałem 500 mandatów. Czyli już mam widzę <laughs> 60 tysięcy. No, tak szczerze myślę, że tą brawurkę z licznikiem za 20 koła nam się uda sprzedać.
Więc to będzie już 80. Na pewno jeszcze będę długo zbierał do tego Jestera. To tutaj na pewno wiem. I źle, widzowie, pojechałem, więc sobie tutaj skrócę tak lekko. Mam nadzieję, że też mandatu nie dostanę. I spotkamy się, jak będę na tamtej giełdzie. Dobra, widzowie, znajdujemy się już na giełdzie. Tutaj od 15 koła ona chyba jest, albo od 10. Nie wiem, zobaczę sobie, ile takie brawurki tutaj chodzą. O dziwo udało mi się nie uszkodzić. I taka, widzowie, brawura chodzi. Taka czysta. Chodzi 25 koła? To jest mega zawyżona cena. Tutaj jakiś gość już od razu na niej nam usiadł. Jakie są tutaj, widzowie, brawury? Widzę tam... Nie, jednak to jest Greenwood. Nie ma tutaj za dużo brawur. Ale widzę, że jedna jest na pewno... Ona licznik ma za... Widzę tak 23K. I tak za 23 koła myślę, że dobre to będzie tak naprawdę. Bo też licznik tutaj ma... No, nie ma tutaj, widzowie, żadnej innej, więc wystawimy sobie tą właśnie za 23 koła. Albo widzowie za, dobra, 20, 23 500. No to też licznik, tutaj mogę dać w sumie, widzowie, nawet na 48 godzin, bo to tanie jest tu, naprawdę tanie. Rzucająca się, widzowie, w oczy, więc raczej nie będę miał problemu ze sprzedażą jej. Widzę, że tam jest jakaś brawura. Zobaczę, widzowie, ile ta kosztuje. Nie widzę, ale tutaj, no na pewno mniej. Na pewno tak mi się zdaje, że mniej. Więc wystawiam ją za 23 500. Pojazd sprzedany jest, dobra. Więc tutaj nie będzie można zobaczyć ceny. I lecę sobie na parking policyjny, bo tam stoi mój admiral i wystawię go za jakieś 60 koła, coś takiego. Albo za mniej nawet. I co? I widzimy się, jak będę siedział w tym admiralu i będę jechał go sprzedać. Dobra, widzowie, więc wykupujemy naszego admirala za 1000 złotych. Już do nas ktoś pisze o brawurę. 22 koła, tak myślę. O matko, admiral jest tak zepsuty, że mu silnik nie chce odpalić nawet. O, odpali wreszcie. Trzeba go będzie naprawić i jechać na droższą giełdę.
Więc ja tego będę naprawić, może uda nam się sprzedać tą brawurkę, bo już się o nią pytają. I zobaczymy się jak. Albo będę sprzedawać brawurę, albo wystawiać Admirala. W ogóle tak, widzowie, naprawiłem Admirala tutaj. Nie wiem, co ten gościu chce. Ale też nie mam czasu go podwozić. O! Tak, jest na sell ten samochód. W sumie się cofnę do niego, widzowie. I opowiem wam tutaj, jak pójdą z nim negocjacje. Dobra, widzowie, tak popatrzyłem sobie ceny, więc wystawię go za 54 tysiące tutaj. Na też 48 godzin. Wystawię go w jakimś mega widocznym miejscu. Nie wiem czemu, ale strasznie pobugowane mam tą właśnie lokację tej giełdy, że dużo mi, widzowie, znika właśnie tutaj samochodów i o matko. I czasami, widzowie, właśnie tak mam, że mi się nie zrenderuje coś. Ja tego jeszcze raz naprawić i jeszcze raz wystawić. Dobra, widzowie, więc widzimy się ponownie. Jednak sobie tak stwierdziłem, że 54 to jest takie słaba liczba, więc 54 250. Taka nietypowa, ale no taka po prostu. 48 godzin. Miejmy nadzieję, że mi się teraz wczytają auta. Już wiem, że na pewno <laughs> tam są auta. Tak, trzeba tutaj jechać. Tu jest jakaś budka. Nad Alfą się też zastanawiałem, widzowie. Ale no, Alfa, Alfa. Czy ja chcę Alfę? O to chodzi. Że tu jest chyba puste miejsce. Tak, jest puste, widzowie. Więc 54 tysiące z licznikiem. Zastanawiam się też nad Eurosem, bo na Eurosa już mnie teraz stać nawet z takimi felgami. Euros też spoko fura, nie wiem, ile jedzie, ale no fajna fura ogólnie. Zastanawiałem się też nad... Nie pamiętam nazwy tego pojazdu. Jakbym go znalazł, to bym wam pokazał, tylko jak... O, właśnie, nad Alfą, a to już chyba mówiłem w poprzednim odcinku. Zastanawiałem się też nad Felzerem. Lecz, no ja nie wiem, czy ja chcę Felzera tak naprawdę. Najbardziej to wiadomo, bym chciał tego Jestera DSD. Muszę też, widzowie, kupić Life Pointsy, bo Tutaj, znaczy nie jakie life points, premium pointsy, bo skończyło mi się dzisiaj tutaj premium konto. Jeśli odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić subę, łapkę w górę, komentarz oraz do zobaczenia do następnych. Na razie.